Ok, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam was serdecznie w materiale, na materiale na moim kanale shakes and Fidget. Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na beta serwerze, który wystartował już wczoraj. No i tak na chłodno pogadamy sobie o tych dwóch nowych proponowanych zmianach klas, czyli oczywiście mowa o D H, D H i druidzie. Na pewno już o tym słyszeliście, więc no pokrótce wam powiem, o co chodzi oczywiście. Przegadamy sobie, no i, to, no i przede wszystkim chciałbym się tutaj w tym materiale skupić generalnie na tym, jak te klasy będą performować potem w gierce, jeżeli te faktyczne zmiany, które tutaj widzimy na becie, się, się sprawdzą, wejdą do gry, to zobaczymy. Spróbuję trochę przewidzieć przyszłość, jak to będzie wyglądało. Głównie skupię się na Demon Hunterze, no bo ta klasa, jak wiecie, no mnie najbardziej interesuje na tej klasie. O tej klasie też mogę powiedzieć najwięcej, no jak wiecie, no na tym Demon Hunterze już trochę pograłem swoim, więc szybki flexik, <laughs> więc tutaj, więc no mało o czym mówić i myślę, że na tym D H się głównie skupię, o druidzie tylko powiem tak w ramach ciekawostki, no bo tym Demon Hunterem po prostu grałem w każdym momencie jego istnienia tak naprawdę, kiedy on wchodził do gry od początku do końca, kiedy był całkiem spoko, kiedy potem był tragiczny bardzo, bardzo długo, potem kiedy był bardzo mocny, czyli teraz, no i teraz te zmiany wejdą, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także o tym sobie pogadamy. No i zacznijmy sobie może najpierw tutaj od tego druida. Generalnie jeżeli chodzi o druida, tutaj no te, te, tych zmian tak naprawdę dużo, dużo bardzo nie ma. Najważniejsza zmiana to to, że na druidzie został naprawiony ten błąd z trenerem Gladiatorem, że on nie był odpowiednio naliczany. To był błąd, który powodował po prostu to, że druid był no im dalej, im, im dalej w las, tak naprawdę, im dalej w late game, tym druid był po prostu klasą coraz słabszą w porównaniu do innych. No i ten błąd był naprawdę, naprawdę strasznie, strasznie dołujący dla graczy druida. Teraz to jest naprawione, więc teraz jest to na pewno mega, mega no, ogromny boost dla tego druida. No, ciężko na to nazwać, nazwać buffem, no bo jednak jest to, był to błąd po prostu, tak nie powinno to, to działać, przynajmniej tak mi się wydaje, więc no, ciężko to nazwać buffem, ale jednak będzie to ogromne wzmocnienie dla druida. No i też oprócz tego w formie orła, jak tutaj jest ten atak pikujący, to jest teraz wykonywany razem ze zwykłym atakiem, bo wcześniej było inaczej, no ale jednocześnie przez to, że jest wykonywany razem ze zwykłym atakiem, to tutaj obrażenia są zmniejszone do sześćdziesięciu jeden procent, wcześniej z siedemdziesięciu siedmiu procent, więc taka różnica, więc może, być, może to się wydawać być nerfem, ale myślę, że jednak wyjdzie to koniec końców na plus i ten druid będzie raczej klasą, klasą mocniejszą. No i tak też, tak też na razie to z tej bety wynika, że jest, jest raczej jest, <laughs> działa raczej, raczej dość chaotycznie, więc tutaj ten druid będzie dość ciekawy na pewno w gierce. No ja tak jak zapowiadałem już od bardzo, bardzo dawna, na kolejnym serwerze planuję tego druida sobie ograć, więc, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest to jedyna klasa, która mi została do ogrania w Shakes and Fidget, jedyna, której nie ma ogranego do czterysta plus poziomu, więc na pewno będziemy to sobie sprawdzać. Teraz przejdźmy do, do Demon Huntera, bo to jest to, co mnie <laughs> bardziej interesuje. Jeżeli chodzi o Demon Huntera, to Demon Hunter dostał jedną jedyną zmianę i jak sobie wejdziemy w informację, tą zmianą jedną jedyną jest tutaj, już Wam pokazuję, tutaj gdzie to będzie, chyba w Valuesach, nie, tu będzie. Tą jedyną zmianą jest to, że teraz te wszystkie procenty się nie zmieniają, dalej ma czterdzieści cztery procent na odrodzenie się po pierwszej śmierci, dalej odradza dziewięćdziesiąt procent punktów H P, no i tutaj dalej traci dziesięć procent tego odrodzenia, którego, tych punktów H P, które odradza, ale teraz jedyna zmiana, która weszła, to to tutaj ta linijka, że szansa na odrodzenie z każdym odrodzeniem zmniejsza się o jedenaście procent. Także wcześniej mieliśmy tutaj wartość dwóch procent, więc jest to, można by powiedzieć, że w sumie spory nerf, jak tak sobie na to popatrzymy, no ale jednak je-, jeżeli zobaczymy gdzieś tam na symulacji, zobaczymy, jak ten Demon Hunter dalej w tych lochach sobie radzi, to wcale nie jest to taki duży nerf, co mnie osobiście cieszy, bo jest to szczerze jedyny ten tutaj z tych tak naprawdę atrybutów, nazwijmy to, to jest taka jedyna rzecz, którą moim zdaniem trzeba było poprawić. To jest jedyna rzecz, która, której poprawa ma sens, bo o co chodzi? Demon Hunter jest aktualnie po prostu postacią zbyt mocną w lochach. Moim zdaniem Demon Hunter nie był postacią za mocną w P V P. Niektórzy tak twierdzą, oczywiście mają do tego prawo. Moim zdaniem osobistym w P V P wcale postacią mocną nie był. Był mocny w P V P przez to, że miał advantage w postaci wyższego poziomu, przewagę tutaj ze względu na to, że po prostu klikał za łatwo lochy w porównaniu do innych klas, przez to ta postać była mocniejsza o parę leveli, miała brońkę z wyższego poziomu i tak dalej, i tak dalej. Więc w związku z, w związku z czym ten Demon Hunter był po prostu za mocny. Teraz to na szczęście, na szczęście się zmieni, <laughs> dla mnie pewnie na nieszczęście, ale oczywiście myślę, że dla gierki to, to jest dobra zmiana, bo Demon Hunter w tym momencie w, w P V P na pewno straci, na pewno będzie klasą, no też nie, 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 nie dawajmy go na jakieś tam tyły i tak dalej, bo dalej będzie dość mocną klasą w tym P V P. Będzie mniej więcej taką klasą gdzieś tam po środku. Można go, myślę, że przyrównać spokojnie do zwiadowcy. Klasa stabilna w P V P, klasa całkiem, całkiem solidna w tym P V P, ale jednak już nie na tyle, na tyle mocna, tak? No bo raczej ciężko, żeby w P V P, no raz na jakiś czas to oczywiście zrobi, ale raczej nie za często będzie się już odradzał więcej niż jeden raz w walkach, a pamiętajmy, że to jedno odrodzenie czasem wystarcza, czasem nie wystarcza, no bo wiadomo, to sto dziewięćdziesiąt procent H P czasem nie, nie, nie da na tyle, na tyle dużej przewagi, żeby przeskoczyć te uniki zwiadowcy, czy nie wiem, Furię Berka i tak dalej. Często jednak z tym odrodzeniem Demon Hunter nawet w P V P przegrywa, więc to trzeba mieć na uwadze, że to nie jest tak, że Demon Hunter wygrywa czterdzieści, wygrywa ma pewny, pewnego wina w czterdziestu czterech procentach walk i tam jeszcze parę z tych pozostałych też wygrywa. To tak nie działa, <laughs> więc pamiętajmy o tym. Także tutaj moim zdaniem zmiana jest w dobrym kierunku, jest to jedyna rzecz, którą tutaj moim zdaniem można było ruszyć, żeby to poprawić. No bo co byśmy, co, co innego tu można było zrobić? No można było ogólną szansę na odrodzenia zmniejszyć. To był cios w kolano, bo to by było dosłownie to samo, co było wcześniej, czyli te dwadzieścia pięć procent, które on tam miał, co mu dawało po prostu nic. Tak naprawdę w P V P on działał wtedy tragicznie, odradzał się, no wtedy właśnie działało to tak, że mniej więcej wygrywaliśmy jedną na pięć, jedną na cztery walki, więc, więc no działało to tragicznie. Teraz działa to troszeczkę lepiej. No i więc ta, ten, ta, ten tutaj atrybut raczej był nie do ruszania. No i można było ewentualnie zmniejszyć ilość, znaczy H P po odrodzeniu, ale to też raczej by jakieś wielkie te różnicy myślę, że nie zrobiło. Raczej tutaj naprawdę trzeba było sporo tego odejmować, nie wiem, po, po dwadzieścia pięć procent na odrodzenie, żeby to, to, mia-, to miało jakikolwiek sens, a i tak wtedy nie wiem, czy to by było w sumie zbyt zbalansowane, no bo wiadomo, że wtedy byśmy mieli jakiś tam maks, maks tych odrodzeń, no i, no i ciężko by to wyglądało, słabo by to wyglądało, no i też oczywiście zostaje nam ta trzecia rzecz, czyli właśnie szansa na kolejne odrodzenia, która jest moim zdaniem idealna właśnie, żeby ją ruszyć, także tak jest, tak jest moja opinia o tym Demon Hunterze. Też mam, wam, mogę wam wrzucić teraz tutaj porównanie od Milado, jeżeli dobrze, jeżeli dobrze pamiętam, z tawerny, od Helpera właśnie tutaj, który zrobił symulację, jak to wygląda na Demon Hunterze lochy przed zmianami, jak wygląda po zmianach i jak wygląda na zwiadowcy. Jest bardzo podobny do zwiadowcy. Mam nadzieję, że tutaj Milado się nie obrazi, że tutaj wykorzystam tego jego screena, którego wrzucił na tawernę w celach tutaj edukacyjnych. Także pozdrawiam serdecznie Milado. On naprawdę kawał dobrej roboty robi. No i możecie sobie właśnie zobaczyć takie porównanko, jak to wygląda. No, czyli tak, tak jak tutaj mniej więcej mówię, nie jest to zmiana jakaś, która wywróci tego Demon Huntera na łeb, na szyję. Na pewno, na pewno jest to nerf, bo te procenty faktycznie spadają w lochach, ale nie spadają jakoś też diametralnie, także będzie to klasa, która jest dobra w lochach. W dalszym ciągu będzie to klasa, która jest całkiem też ok w P V P, więc myślę, że tutaj z mojej strony moje zdanie jest oczywiście takie, że te zmiany są jak najbardziej spoko, idą w dobrym kierunku. Też no jeszcze musimy to potestować bardziej, bo to wiadomo, <laughs> no jeden dzień to jeszcze jest trochę za mało, żeby wyciągnąć wnioski, ale na pewno idzie to w dobrym kierunku. Ja jestem no, <laughs> zadowolony, to może złe słowo, bo wiadomo, najlepiej dla mnie to by było tutaj najlepiej, żeby ten Demon Hunter żadnych tutaj nerfów nie, nie dostawał, wiadomo, o co chodzi, ale no jak ma jakieś dostawać, to właśnie w tym kierunku, żeby no, no jednak ten, ten experience gierki wszystkim poprawić, więc, mm, więc, więc myślę, że to jest jak najbardziej dobre tutaj, dobry, dobry tutaj krok. Także ja jestem naprawdę zadowolony. Wy również możecie dać znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie osobiście, bo ja, ja uważam, że tak jak mówię, no, zmiana raczej w dobrym kierunku. No i oczywiście zobaczymy też, co z druidem będzie, bo ten druid <laughs> chyba jest taki trochę jeszcze nie, nie do końca stabilny, na pewno jest mocniejszy niż był, ale czy to, czy to jest z kolei zmiana w dobrym kierunku, tego nie wiem, tutaj już muszę się bardziej gracze druida wypowiedzieć, bo ja niestety porównania zbyt dużego nie mam, więc no dajcie znać, co sądzicie. Też od razu mogę takiego lika małego wam na koniec zrobić, że no, w związku z tymi zmianami musimy tutaj na pewno poklikać lochy na tym Demon Hunterze. Tu już jakieś procenty są, chociażby na zamknięcie tego maga są, są całkiem fajne. Nie będziemy tego robić dzisiaj, myślę, że zrobimy to, nie wiem, za tydzień, mam nadzieję, że za tydzień w ciągu, w ciągu tygodnia te zmiany jeszcze nie wejdą i sobie, nie wiem, w poniedziałek czy wtorek to poklikamy. Tak myślę, że to, to zrobimy, bo teraz też będę, słuchajcie, wyjeżdżał na, na parę dni, więc będzie jeden odcinek w sobotę, ale tak to na razie będzie trochę spokojniej na kanale, więc, no więc mam <laughs> nadzieję, że te zmiany nie wejdą jakoś mega, mega szybko do gierki, bo to by było smutne. Chciałbym te lochy jeszcze na tym starym Demon Hunterze, jak, jak tylko damy radę, przepchać. No oczywiście mowa tutaj o kliknięciu tego lochu na jakimś zero przecinek trzy procent i kliknięciu tego na zero przecinek zero dwa, zero przecinek zero jeden. To są takie procenty, tu jest oczywiście not possible, także no tak to <laughs> wygląda, tak to wygląda w tym late game niestety, ale na pewno spróbujemy to, to sobie ruszyć. No i tyle, słuchajcie, tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie za ogląd-, dzięki serdecznie za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się podobało, to jakaś łapka w górę, subskrypcja na kanale, jeżeli jesteście nowi i może was inne filmy interesują, to zachęcam oczywiście, oczywiście do subskrypcji. Kodzik PROTEX, lewy górny róg, wiadomo, o co chodzi. Jeżeli kupujecie jakieś grzybki, to jest szybka reklama. Zachęcam do korzystania z kodu PROTEX na home kropka net, oficjalnej stronce gry. No i tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za oglądanko, trzymajcie się i do następnego. Siemano!